I to dla ciebie ubieram się modnie, nie w biustonosze, rajtuzy i spodnie. I to dla ciebie pomysły nowe.
Cześć, witam Cię. Słuchaj, parę dni temu był koncert w scenie, byłeś w Sopocie. Dzisiaj, parę dni później jesteś znowu w Trójmieście. Z jakiej okazji dzisiaj przybyłeś na Wybrzeże?
No, przyjechałem ze swoją wspólniczką Dorotą Zielińską, przyjechaliśmy odwiedzić Reserved i Reserved Kids, dlatego że zostaliśmy zaproszeni. Ja z Dorotą Zielińską mam taką firmę już ostatnie 2 lata o nazwie Czesiociuch. To jest taka alternatywa dla wszystkiego tego, co się dzieje na rynku odzieżowym dla dzieci. I cieszymy się, że naprawdę jest głośno o nas, nawet że jesteśmy młodą, małą firmą i się cieszymy, że Reserved Kids zaprosiło nas żeby zrobić kolekcję i wiosną 2014 w kwietniu ujawni się kolekcja Czesiociuch by Reserved Kids. No i dlatego tu jestem. Jestem tutaj, żeby tym bardziej wspierać swoją wspólniczkę i odwiedzić też ekipę z Reserved, dlatego że już wcześniej tu bywaliśmy, pracowaliśmy razem, ale też nie ukrywam, że to nie ja jestem projektantem, to nie ja jestem stylistą. Czasami nawet ja mylę tkaninę i dzianinę, więc to Dorota w tej chwili jest tam Reserved Kids i ogarnia i sprawdzają modele, które mają być uszyte właśnie na wiosenną kolekcję. Więc się bardzo cieszymy, no i uwielbiamy przyjeżdżać do Trójmiasta. Parę dni temu był Sopot, a teraz jest Gdańsk, jak najbardziej i dzięki Bogu to świeże powietrze powoduje, że śpi się dobrze.
Gdybyś w przyszłości, powiedzmy, dalej został przy tym, a jeszcze bardziej wszedł w ten rynek odzieżowy i miał wybrać na przykład, czy robić dalej w rozszerzeniu tej działalności dla kobiet, czy dla mężczyzn, co byś wtedy wybrał?
No, żeby nie było, to fajnie, że tu poruszasz. U nas nie ma podziału na kobiety i mężczyzny, to jest unisex.
Uniseksy takie.
Czyli generalnie to jest tak, że czesiociuch to trafia, to samo dla dziewczynek i dla chłopaków i jak będziemy eksponować, to mi się zdaje, że to będzie też w takim... Myślimy o różnych, różne projekty się rodzą i dzięki Bogu, póki ma się siłę, a czyli żeby nie było, ja wczoraj byłem w kinie z Dorotą pierwszy raz od dawna, bo mieliśmy właśnie wolny dzień, gdzie nie mogliśmy pójść do pracy albo robić to, co robimy normalnie w Warszawie, tylko byliśmy w Gdańsku wieczorem i był spokój. Więc mi się zdaje, że oboje jesteśmy takimi pracoholikami i żeby nie było, to jest bardzo niesamowite, jak są ludzie, którzy czytają to, że się pracuje dużo tylko z jednym znakiem, że to chodzi o zarabianie. A ja bym bardzo chciał zarabiać, tylko to nie jest to, co ja w tej chwili robię. Ja tylko ewentualnie inwestuję chyba i lepiej spędzam swój czas pracować, niż balować grubo, jak to ewentualnie mam w mediach.
Taką etykietkę.
Tak, taką etykietkę. Ale to jest niesamowite, bo gdybym ja tyle imprezował i balował, to ja nie wiem, ile ja żyć musiałbym mieć, bo naprawdę robię dużo różnych rzeczy i w tej chwili piszę muzykę z przyjacielem do Do ciotki Karola to jest sztuka teatralna w Teatrze Kwadrat, która będzie miała premierę pod koniec listopada, a tak samo pod koniec listopada ma premiera Kraina Lodu, nowy film Disneya.
Gdzie jesteś bałwankiem?
Jestem bałwankiem Olafem, więc naprawdę tego jest dużo w tej chwili i przyznam, że mam sraczkę ostatnie 2 tygodnie. Nic złego w tym, to jest po prostu stres, ale w tym samym czasie jestem też w trasie i to chciałbym wszystko pogodzić, a bo tak jak teraz byłem w trasie, że to jest bardzo typowe, że gram w Toruniu w niedzielę po Sopocie, nocą leżę w jakimś busie i śpię, żeby być wyspanym. O 7 wypakowałem sprzęt na Pradze muzyczny. Moja kapela poleciała do Melmy z Gdańska. No i na 8 byłem w radiu u Kuby, więc nie ukrywam, że jest to intensywny czas, ale to też jest taka pocztówka, że za 10 lat to będę, przepraszam, patrzył wstecz i będę mówił, jej, no działo się, ale też się dużo rzeczy nauczyłem, bo nie ukrywam, że ja robię rzeczy, dlatego że mam poczucie, że jeżeli coś mnie może rozwinąć albo coś, jestem głodny czegoś, co do końca nie ogarniam, to idę w to.
To idziesz w to.
A potem można weryfikować, czy to było udane, czy nie, ale nieźle. Mi się zdaje, że sprawdzam się na tych różnych płaszczyznach i też nie ukrywam, że 2014 to będzie taki rok, gdzie ja będę odmawiał rzeczy. Muszę się skupić znowu na paru projektach specjalnie muzycznym, Czesław śpiewa. To jest jakby główny ten element. I to jest taki okres, gdzie naprawdę dużo energii sądzę, że dałem i ona będzie wracać pozytywnie z powrotem, ale teraz chciałbym się skupić na samemu siebie i na swoich muzykach, przyjacielach z Danii.
Bo ty masz chyba jakąś taką intuicję co do tego, w co wejść. Idziesz w to, gdzie ciągnie cię gdzieś ta pasja, że nie robisz czegoś dlatego, że musisz, tylko że cię to kręci.
No bo na pewno.
A nikt, żadna tam jakaś agencja PR-owa, doradcy za tobą nie stoją chyba, co?
No nie, no to...
Bo tak w niektórych przypadkach jest. I doradzają, idź w to, w to nie idź, nie?
To by było straszne, mi się zdaje, bo powiem ci szczerze, że gdybym ja słuchał ludzi ostatnie 6 lat, czy ostatnie 10 lat, co ja powinienem robić, co nie, jaką muzykę powinienem robić, jak powinienem nazwać swój zespół, jaka powinna być okładka, to gdybym słuchał ludzi z zewnątrz, to ja bym nie był w tym miejscu, gdzie jestem teraz. W tym sensie, że czuję, że moje miejsce w tej chwili jest takie bardzo właśnie niezależne, obojętnie nawet jak ludzie mówią TVN czy X Factor. No jedna z najbardziej niezależnych rzeczy, co zrobiłem w swoim życiu, to było, że się zgodziłem, jak dostałem ofertę, być jurorem w X Factorze. Bo to jest 16 dni w roku, ale nie mogę sobie wyobrazić kogoś innego na tym fotelu. Jestem genialny do tego i to mówię szczerze.
A bliscy odradzali, na przykład przyjaciele?
Pewnie, że tak, bo jest taka Biblia, która mówi, nie powinieneś tego robić, dlatego że ewentualnie będziesz miał taką etykietę.
No tak.
A z całym szacunkiem cenzurować to ja mam gdzieś, co ludzie myślą, bo niezależność dopiero jest wtedy, jak zgadzasz się i mówisz tak do rzeczy, Na które ewentualnie inni mówią, że to jest mocnym zagrożeniem.
Mówią nie.
Ja odmawiałem mnóstwo rzeczy ostatnie 5 lat. Ja cały czas odmawiam mnóstwo rzeczy, ale jak coś mi się podoba, to ja to wchodzę 100% i wtedy nie ma obciachu.
Wspomniałeś też o Eska Rock, o porannych audycjach. Oczywiście nie ukrywam, że często was słucham, ale też innych duetów. To jak ty dajesz radę w takim razie, jak jesteś tak bardzo eksploatowany? Jaki masz sposób na szybką regenerację? Bo mówisz, że w busie gdzieś tam się trochę przekimasz, później rano trzeba jechać do radia i trzeba być aktywnym, działać.
Znaczy powiem szczerze, że teraz powiedzmy w poniedziałek rano to było cudownie, no to jest bardzo jeden sposób na to. Ja nie potrzebuję dużo godzin snu, tylko wtedy dzień wcześniej czy parę dni wcześniej po prostu no nie pić alkoholu, nie balować grubo z koleżankami w tej chwili, bo dlatego, że jestem singlem. I wtedy wszystko, ja bardzo szybko się regeneruję. Może mi organizm wysiądzie w jakimś momencie, ale zawsze miałem taką ksywę od kolegów, czy tam, że zawsze mówili, że podziwiałem mnie, bo ja kaca nie mam. U mnie nie ma słowa kac. No. Więc no powiem szczerze, że tutaj mój organizm, no mam fuksa w tym sensie.
No to jesteś szczęśliwym człowiekiem.
Żadnej migreny, żadnego kaca, a też samodyscyplina i żeby, trzeba pamiętać, że życie jest jak gry w szachy. Tutaj wiesz, że masz wolniejszy moment, tutaj możesz się zagubić. 2 dni możesz włączyć telefon i popłynąć tak, że lepiej o tym nie powiem dzieciom, ani dorosłym. Ale wiesz, że nadchodzi moment, gdzie musisz wrócić z powrotem na tor, bo inaczej to zawalisz, to jest jak domino wtedy. Wtedy wszystko inne się wali. A jak sobie zaplanujesz tak życie, że musisz ogarniać, no to wtedy nie ma, to wtedy przez 2 tygodnie nie ma balangi. Bo jak sypnie się jedna rzecz, to się sypnie wszystko później. Więc to jest nie...
I na wszystko jest czas po prostu, no i tyle.
Tak, i ja nie ukrywam, to jest niestety taką etykietę mam. Ja nie będę się ukrywał, nie będę mówił, bo ja lubię alkohol. Ja lubię kobiety, ale to nie znaczy, że jestem dziwkarzem albo alkoholikiem.
Nie, bo to jest właśnie normalne, tylko nikt o tym nie mówi.
No bo jesteśmy krajem wielkich jednych hipokrytów, z całym szacunkiem, i to jest mój kraj.
A każdy tak myśli, tak i jest.
Ja jestem urodzony w Polsce, szeplenie, bo mieszkałem w Danii, ale chciałbym i wierzę w tą Polskę, która jest tolerancyjna, normalna, otwarta.
Ty mówiłeś też kiedyś, że masz jakieś tam niespełnione marzenia, ambicje aktorskie na przykład. Czy oprócz tego dubbingu coś stricte tam teatralnego czy filmowego, coś tam się rusza, coś się dzieje, jakieś propozycje spływają?
Tak, w spektaklu Ciotka Karola będę śpiewał piosenki jako hologram. Cieszę się bardzo, będę bardzo aktorskim hologramem, bo nie będzie mnie fizycznie na scenie. Ale Katarzyna Maciąg, piękna, wychodzi taki film Zosia szuka siódemki. Zosia spotyka się z 7 swoimi ex-chłopakami, ja będę jednym z nich. Ten film będzie wiosną w kinach, ja się bardzo cieszę do tego. A jak wszystko pójdzie dobrze, to jesienią 2014 wyjdzie film, gdzie będę miał główną rolę i zobaczymy, co to będzie, ale
Ale to na razie rozmowy, czy już zaczęło się coś tam grać w tej kwestii?
tak, już trudno mi mówić, co to jest, ale cieszę się bardzo do tego, bo Bo to jest fajne i absurdalne, że nawet takie reklamy Playa spowodowały, że ktoś zauważył, że jestem ekspresywny. Wystarczało być na moich koncertach, powiedzmy, ostatnie 10 lat. Ale to jest miłe, że przez wybory nawet nieoczywiste, czyli reklama, sprzedałeś się. Tak! Ja zawsze marzyłem o tym, że to dostać propozycji reklamy. Jestem, żeby nie było, nie chciałbyś grać w reklamie, gdybyś potrafił, gdyby ci spytali, byś to jeszcze mnóstwo kasy za to.
Każdy by chciał pewnie, tylko nikt do tego się nie przyzna po prostu.
Kochany widzu, ja uwielbiam siebie w reklamie Playa. No i ktoś mnie zauważył i nagle mogę się spełnić jako aktor w filmie, więc to jest cudowne.
No tak, bo ty w sumie, twoja kariera jest takim pewnego rodzaju zaprzeczeniem, bo ty nie bywasz na salonach, ty można powiedzieć, że nawet nie jesteś mainstreamowy, a jesteś. To są takie przeciwieństwa tutaj, bo mówisz, nie dostajesz tam darmowych samochodów do jazdy, czegoś tam, jakichś giftów, profitów z tego tytułu takich typowo celebryckich, nie?
No bo żeby nie było...
A jednak funkcjonujesz na tylu polach.
Dlatego, że ci, którzy myślą, bo żeby nie było, gdyby to były Niemcy czy Dania, to bym dostało tego mnóstwo. Bo ja lubię te darmowe rzeczy. Tylko dalej są ludzie w PR-ze, w różnych jakichś tam firmach samochodowych, którzy myślą, że to jest lepiej, że jakaś blogerka dostanie samochód do jedzenia. Sorry, ale kto to dociera szerzej, ja czy jakaś blogerka? Żeby nie było, pewnie, że też jestem chłopakiem, który ma parcie na szkło, tylko że na swój sposób. I też chciałbym być kochany przez każdego, ale nie chcę być obojętny, więc ja wolę być nienawidzony, niż być obojętnym tym wszystkim. I pamiętajmy o tym, że Polska jest nasz kraj w takim miejscu, my dalej nie wiemy do końca, nie możemy wyłowić, co naprawdę się opłaca. Ten Czesław, który powiedział, że lubi alkohol, no nie, on jest niebezpieczny. A okazało się, że w reklamie Playa to przerosło Playa wszelkie oczekiwania. To się bardzo cieszę, że jestem częścią tej ekipy gwiazd, nazwijmy to, które też są bardzo szanowane i to jest dla mnie bardzo cudowne. Byłem na koncercie, cały koncert nie mogłem się skupić na tym, co się działo na scenie, bo kręciłem swoją komórką. Cały koncert widziałem przez taki maluteńki ekranik, ale teraz, mamusiu, mogę ci naprawdę przyjść do domu i pokazać ci. Otworzę, ja włożę kabelek i ten kabelek podłączę do telewizora i będę przeżywał co wieczór tą chwilę, której nie przeżyłem, jak byłem na koncercie.
Miałem kiedyś jeszcze w gimnazjum kolegę rodowitego Duńczyka. I gdzieś to były początki gimnazjum i ja pamiętam, że on już wtedy na przykład palił jointy i gdzieś tam demoralizował tą polską tutaj klasę. I jak to było u ciebie? No, czy też tak liberalnie byłeś wychowywany przez rodziców i ta otwartość z tego wynika właśnie twoja?
Znaczy, ja jestem bardzo liberalnie wychowany, jestem wychowany na podwórku też z kolegami z Turcji, z Maroka, z Iranu. Nie, powiem tak.
Dla niektórych młodych ludzi to nie zaszkodzi, że zapalą jointa, jak mają 13 lat, a inni na pewno nie powinni. Ale tak samo jest mnóstwo, których znasz na pewno, którzy nie powinni wypić piwa, jak mają 13 lat, a inni tak. Niestety nawet nie chodzi, bo według mnie to życie jest trudne i ja zawsze mówię, że moje życie jest, wszystko, co się dzieje przed i po sceną, to jest trudne, a to, co się dzieje na scenie, to jest najłatwiejsze. To wtedy odpoczywam, to jest taka spowiedź. Jest prawda taka, że też muszę się zwrócić do Państwa, że niektórzy z Was będą mieć bardzo trudne życie. Niektórzy z Was wpadną w depresję, będą narzekać, niektórzy z Was będą szczęśliwi, może wygrają w lotka, a i tak wszystko to przegrają. Nie wiemy, nasze losy są takie różne. Ja sądzę, że trzeba się cieszyć tym, co się ma, a najbardziej się trzeba cieszyć zdrowiem, bo w każdej chwili to ono może się skończyć.
Jaka byłaby taka nieznana strona Czesława, o której ty chciałbyś powiedzieć? Nie wiem, może ty słuchasz rapu, nie wiem, może muzyki operowej.
Ja słucham opery, ja słucham rapu, to nawet nie jest nic dziwnego, słucham różnej muzyki. Gram gry komputerowe. Powiem ci, że jak ja kiedyś grałem wiele gier komputerowych, to ja teraz bardzo czekam na wolny czas i nie widzę go, ale może tak z 2-3 dni. Chciałbym zagrać The Last of Us na PlayStation 3 i nie mam czasu na to. Ale kupuję czwórkę teraz i to nie jest kryptoreklama w tym sensie. Kupujcie Xboxa też. Lubię gry komputerowe, lubię ten narkotyk, który nazywa się 2 dni zamknąć się przed telewizorem i popłynąć. Trzeba mieć odwagę na to, ale ja uwielbiam i nie mogę się doczekać, że będzie taki moment teraz w grudniu, gdzie po prostu pozwolę sobie.
Czego ci życzyć w takim razie na koniec? Czy masz jeszcze jakieś marzenia, nieodkryte lądy, gdzie gdzieś tam z tyłu głowy ci siedzą i wiesz, że chciałbym zrobić to, to, to i tamto jeszcze?
Ja powiem szczerze, że chciałbym odpocząć, więc chciałbym znaleźć takie parę sytuacji, gdzie odpocznę naprawdę i chciałbym zdrowia. Mam naprawdę sraczkę ostatnie 2 tygodnie i chciałbym pójść do lekarza i zbadać to. A oprócz tego to, przepraszam za taką intymę, życzę wszystkim zdrowia, wesołych świąt, mniej stresu teraz na zimę. Tak, to jest dobry czas. Nazywam się Czesław Mozil i pozdrawiam wszystkich widzów, słuchaczy my3miasto.pl. Prawidłowo, my3miasto.pl. My3miasto.pl to ja, Czesław Mozil, ja, który z lodówki wszędzie wyskakuję, ja, który jestem pijakiem, dziwkarzem, celebrytą, ale mam jeszcze kredyt.